Dobry wieczór, moi drodzy. Witam na kanale, którego nikt nie ogląda. Dzisiejszy komentarz poświęcę Miejskiemu Ośrodkowi Wychowawczemu w Rewalu. Ośrodku, który, no, myślę, że okrył się złą sławą i tej złej sławy raczej chyba nie wyjdzie, mimo tego, iż 10 lat temu zmieniło się tam kierownictwo, ale cóż z tego, skoro <laughs> jakby ośrodek jest, wydaje mi się, mocno zamieszany w zniknięcie dwóch chłopców. Mam na myśli tutaj 14-letniego Andrzeja Ziemniaka oraz 15-letniego Łukasza Sasa. Do tej pory chłopcy są poszukiwani, choć mało kto wierzy w to, że są żywi, mimo iż kiedy doszło do tego zaginięcia, władze ośrodka bardzo mocno sugerowały, iż chłopcy uciekli do Szwecji pontonem. Dosłownie. Jak można się domyślić, mama Andrzeja Ziemniaka <laughs> stwierdziła, że jest to w ogóle nierealne, ponieważ chłopiec, gdyby uciekł, to po prostu wróciłby do domu. Nie umiał pływać, więc w ogóle taka opcja nie wchodzi absolutnie w grę. I że prędzej stało się coś złego lub chłopiec po prostu był świadkiem czegoś, czego nie powinien być i po prostu no, stało się coś złego, tak jak powiedziałam. Rzecz miała miejsce w 1999 roku. Andrzej Ziemniak, pochodzący spod Szamotuł, był, jak to opisuje jego mama Wiesława, bardzo żywym dzieckiem, pełno go było wszędzie. Do ośrodka trafił, ponieważ dopuścił się drobnej kradzieży w szkole, no i to się skończyło niestety pobytem w ośrodku w Rewalu, którego zresztą nomen omen nie chciał w ogóle jechać, no ale niestety stało się inaczej. Drugim z chłopców był Łukasz Sas, o rok starszy od Andrzeja chłopiec, pochodzący spod Lęborka. Chłopiec był raczej grzecznym chłopcem, spokojnym i opiekuńczym. Do ośrodka trafił ze względu na to, że ciężko mu w szkole szło, powtarzał klasę, potem w ogóle przestał chodzić do tej szkoły i z tego powodu właśnie, że przestał do niej chodzić, trafił do ośrodka. Zresztą on pochodził z takiego domu, no, gdzie wesoło nie było. Jego ojciec, jak się okazało później, pił, bił, molestował i jego matka w ogóle bardzo późno się zorientowała, że jej dziecka nie ma, dlatego że ona po prostu zajmowała się sprawami związanymi z tym ojcem.
I w zasadzie nawet nie dzwoniła do swojego syna, ponieważ była przekonana o tym, że chłopiec ma dobrą opiekę w tym ośrodku i najpierw po prostu rozwiąże sprawy rodzinne i wtedy na spokojnie będzie mogła podjąć kontakt. No tyle, że już niestety nie miała okazji. Wracam do Andrzeja Ziemniaka. Jego mama uzyskała przepustki, żeby chłopiec mógł przyjechać do domu na ferie i na święta Wielkiej Nocy. No, przed świętami zadzwoniła do ośrodka, poprosiła o rozmowę z synem. Okazało się, że jest to niemożliwe, ponieważ jak usłyszała, chłopiec ma karę. No, kiedy kobieta dopytywała, za co ma tą karę, okazało się, że okradł jakiś kiosk. No cóż, no więc rozmowa nie doszła do skutku. Zadzwoniła przed Wielką Nocą, znów prosząc syna do telefonu. Znów okazało się to niemożliwe, gdyż usłyszała znowu, że ma karę i za to samo przewinienie. Po czym, kiedy zadzwoniła w Wielkanoc, mówiąc, że przyjedzie syna odwiedzić, to usłyszała, że jest to niemożliwe, ponieważ syn uciekł w Wielką Sobotę. Kobieta podejrzewała, że uciekł, że kiedy już dzwoniła do niego, to zapewne już wtedy wiedziano, że uciekł, tylko że nikt jej nic na ten temat po prostu nie powiedział. Później okazało się, że uciekł wraz z Łukaszem. Z tego co wiadomo, chłopcy, znaczy na pewno nie znali się wcześniej, natomiast w ośrodku podobno jakoś się za specjalnie nie zaprzyjaźnili. Zresztą do momentu tego zaginięcia przebywali tam zaledwie miesiąc, w związku z czym no, nie nawiązali jakiejś więzi, jednak razem uciekli. No. Żeby było śmieszniej, nie wydano rodzinom żadnych rzeczy osobistych. Ośrodek zgłosił sprawę na policję i z tego, co jest wiadomo, wiadomo jest przede wszystkim od mamy Andrzeja Ziemniaka, policja nie zrobiła absolutnie nic. Dosłownie nic. Policja przyjęła wersję podaną przez dyrektora ośrodka o ucieczce i w zasadzie w tym kierunku jedynie nawet nie prowadzono w sumie czynności, tylko jak nawet zeznała nie tak dawno rzeczniczka policji w Szczecinie, po prostu monitorują sytuację na zasadzie takiej, czy osoby o tych personaliach, że tak powiem, ubiegają się o, nie wiem, założenie konto w banku, czy tam jakieś dokumenty i tylko do tego się to wszystko ogranicza.
Tak, znów <laughs> będę zapewne krytykowała działania służb, bo to jest oczywiste, ale poza tym będę na pewno też mówiła na temat działania wszelkiej maści instytucji w tym kraju, bądź ośrodków. Ale to później. No więc kobieta, a matka Łukasza, kiedy już w końcu, powiem, się dowiedziała, co się stało, to finalnie zgłosiła zaginięcie syna dopiero 9 miesięcy po jego zaginięciu. No i co? Matka Andrzeja, ponieważ już zorientowała się, że niczego nie jest w stanie uzyskać ze strony policji, ani ze strony ośrodka, no to zgłosiła się do różnych stowarzyszeń i organizacji. Jedną z organizacji była organizacja Missing Zaginieni. I ta organizacja, jak opowiada Renata Waligóra z tejże, że tak powiem, nieoficjalną drogą dotarła do pewnych wychowanków ośrodka, do byłych wychowanków ośrodka. No i pozyskała takie to informacje, że w ośrodku w tamtym czasie panowała strasznie brutalna fala, która uderzała przede wszystkim w nowych wychowanków tego ośrodka i że było naprawdę brutalnie. Mało tego, podobno wszystko to działo się za wiedzą i zgodą de facto wychowawców oraz samego dyrektora, który również miał skłonności do karania swoich wychowanków w takie wcale niewybredne sposoby. No więc jakby, <laughs> że tak powiem, tutaj można sobie już snuć pewne hipotezy, że być może no, rzecz zaszła zdecydowanie za daleko i po prostu chłopcy no, oberwali znacznie mocniej niż zwykle i to nie skończyło się dobrze. Krążyły też pogłoski na temat molestowań, przy czym pogłoski były takie, że podobno pod ośrodek przyjeżdżał regularnie biały Mercedes i proponowano chłopcom w zamian za usługi, że tak powiem, wiadomo jakie, no różnego rodzaju, nie wiem, przedmioty, gadżety, pieniądze. Czy to jest prawda? Nie udało się tego ustalić. Czy cokolwiek na ten temat powiedział, też nic nie wiadomo.
Wiem, że na pewno żadne dochodzenie w tym kierunku nie poszło, ale takie były przypuszczenia. Gdzieś tam też krążyły takie przypuszczenia, że o jakimś księdzu z jakiejś plebanii, że podobno ksiądz, który de facto był chyba jakoś tam ukarany w zawieszeniu za pewne czynności wobec nieletnich, jakby, że może on miał coś z tym wspólnego, tym bardziej, że okazało się, że w tym czasie również w okolicy Rewala zaginęło jeszcze dwóch innych chłopaczków. I właśnie z tym wiązano tego księdza, natomiast absolutnie nie wykazano, że miał w ogóle on jakikolwiek kontakt z Andrzejem bądź Łukaszem. Tego nigdy nie wykazano. Ja tylko mówię, jakie wątki się, że tak powiem, pojawiały w tej sprawie. Oczywiście do niczego <laughs> to nie doprowadziło, tym bardziej, że znów w tej sprawie mamy do czynienia ze zmową milczenia. I to dosyć potężną. Zmowa milczenia dotyczy wszystkich pracowników tego ośrodka. Do dzisiejszego dnia ci ludzie unikają rozmowy, znaczy unikają, po prostu odmawiają kategorycznie wypowiadania się w ogóle na temat nawet tego, jak wyglądała praca wychowawców tego ośrodka. W sensie, jak oni, jakie mieli obowiązki, co oni robili, a już nie mówiąc o tym, co się w tym ośrodku w ogóle działo. Nikt nie chce nic mówić. No i tyle. Oczywiście żadne prośby, apele, nic to daje. Po prostu nic to daje i już. No. W końcu też sprawą zajęło się Stowarzyszenie Przystań Nadzieja, której szefem jest Marek Szwedowski. Marek Szwedowski zresztą jest też jasnowidzem. Oni po prostu rozpoczęli eksplorację terenu ośrodka w Rewalu. Po prostu przekopywano ten teren, krótko mówiąc. Tym bardziej, że mama Andrzeja wybrała się do jasnowidza Jackowskiego w celu zapytania go na temat swojego syna. Jasnowidz tak opisał swoją wizję, że jego zdaniem chłopak nie opuścił tego ośrodka, że nie żyje i że jego ciało spoczywa w jakiejś studni, która jakby znajduje się na terenie tego ośrodka. No i szef Stowarzyszenia Przystań Nadzieja, Marek Szwedowski, powiedział, że on też robił wizję i generalnie te wizje się pokrywają z wizją Krzysztofa Jackowskiego.
Marek Szwedowski mówi o tym, że też widział w swoich wizjach takie poniemieckie studnie, które gdzieś tam się powinny znajdować. A pierwsza eksploracja, do której doszło, jakby tylko tyle, że znaleziono szczątki, w sensie kości, ale okazało się, że są to kości zwierzęce. No i po jakimś czasie dokonano drugiej eksploracji i ta eksploracja już była bardziej owocna, jeśli można tak powiedzieć. Otóż na głębokości 1,5-2 metry pod ziemią znaleziono szczątki kości w sensie oraz sweter. Kości były dość mocno pomiażdżone i połamane. Natomiast sweter matka Andrzeja Ziemniaka jakby rozpoznała jako sweter należący do jej syna. I w tym momencie prokuratorzy z archiwum, Szczecińskiego Archiwum X wszczęli śledztwo w tej sprawie. Kości zostały przekazane do badań. No i póki co czekamy na to, czy uda się ustalić, do kogo te kości należały. Bo jeżeli okaże się, że należały do któregokolwiek z chłopców, no to sprawa ruszy wtedy pewnie bardziej dynamicznie. No i tyle. No i co ja bym chciała powiedzieć tutaj? <laughs> To jest wszystko, wiecie, dosyć mocno przerażające, ponieważ to są placówki, które teoretycznie mają za zadanie pomóc trudnej młodzieży, nie wiem, naprowadzić ich na dobrą drogę, jakby to powiedzieć, w których powinna pracować wykwalifikowana kadra, taka z powołania najlepiej, ale w praktyce to w zasadzie to był 99 rok i od tego czasu chyba niewiele się zmieniło. Dość powiedzieć, że od tego czasu co jakiś czas mieliśmy do czynienia z takimi wiadomościami, że w jakimś czy to domu dziecka, czy gdzieś dochodziło do pobić, również ze skutkiem śmiertelnym. No i czy tam te domy poprawcze i tak dalej. No przecież <laughs> no na litość boską, tam pracują ludzie, którzy powinni czuwać nad tym, co się tam dzieje, no i przede wszystkim zapobiegać tego typu wybrykom, że tak powiem. To nie jest zakład karny. Te placówki powinny w ogóle się czymś innym zajmować. A praktyka jest taka, że nie daj Boże, żeby czyjeś dziecko tam trafiło, bo tak naprawdę może nie wyjść żywe, no. Albo mało, albo gorzej może wyjść, ale tak straumatyzowane i jeszcze gorsze de facto niż poszło.
No i pytanie, kto zatrudnia tych ludzi, jak weryfikuje tych pracowników? To jest w ogóle wykwalifikowany personel? To są ludzie, nie wiem, po znajomości albo, nie wiem, po ciotki czyjeś. Może. Bo przecież to samo, czy mówimy o ośrodkach dla młodzieży, czy mówimy o domach dziecka, czy mówimy o domach tak zwanej spokojnej starości, tam tak samo jest patologia. Ile było reportaży na temat tego, co się dzieje w domach spokojnej starości, czy to państwowych, czy prywatnych? No przecież to jest koszmar. To jest koszmar. Kto powinien monitorować te wszystkie instytucje? No przecież na pewno są jakieś kontrole, jakieś audyty, to co? Nic. No ja rozumiem, że jak przychodzi kontrola, która <laughs> to mnie zawsze rozśmiesza, czy to będzie kontrola w zakładzie pracy, czy gdziekolwiek, że wszystkie te kontrole są zapowiedziane, co jakby oczywiste jest, że skoro jest zapowiedziana, to dany obiekt, który ma podlegać tej kontroli, się do tej kontroli świetnie przygotuje i będzie wszystko cacy. Jaki jest sens przeprowadzania kontroli zapowiedzianych, to ja nie wiem do tej pory. No bo moim zdaniem kontrola wtedy będzie miarodajna, jeżeli będzie niezapowiedziana. Kompletnie. To w ogóle to jest jeszcze inny temat na inne sprawy, no. Ale to jest absurdalne po prostu. No i tutaj tak samo. Być może są kontrole, ale ponieważ są zapowiedziane, no to w zasadzie wszystko jest pięknie, ładnie. Pewnie w czasie kontroli. A tylko się drzwi zamkną i patologia zaczyna się na nowo. No już policji to nawet mi się nie chce komentować, bo to jest enta historia z takim samym skutkiem. I tak jak powiedziała mama Andrzeja Ziemniaka, że policja od razu była ukierunkowana tylko i wyłącznie w jedną stronę. I w zasadzie już nic więcej ich nie interesowało. Jak takie ciele, no. No i finał jest taki, że obydwie mamy nie wiedzą, co się stało z ich dziećmi do dnia dzisiejszego, mimo że minęło już ponad 20 lat.
Może jest to w tej chwili, powiedzmy, rysuje się jakaś szansa na to, że się to wyjaśni. To znaczy, wyjaśni się na pewno to, jeżeli szczątki należą do obydwóch, no to się o tyle to wyjaśni. Natomiast czy wyjaśni się, co się z nimi stało, no to tego to już nie wiadomo. Bo rozumiem, że wtedy, kiedy to ustalą tożsamość, czy ustalą w ogóle pochodzenie tych szczątków, no i powiedzmy się potwierdzi, no to wtedy, rozumiem, zaczną się przesłuchania personelu tego ośrodka. Ale im dłużej to trwa, tym może się za chwilę okazać, że już, nie wiem, połowa nie żyje na przykład. A druga połowa powie, że nic nie pamięta, bo to jest przecież najłatwiej powiedzieć. Zwłaszcza po tylu latach to będzie świetnie brzmiało, no nie pamiętam, kurczę, no. Bo to dawno było. Także no, a czy ta sprawa będzie miała finał również przed sądem, to wcale niekoniecznie. Na razie to największą szansę może tylko będą miały matki na to, żeby pochować szczątki swoich dzieci na cmentarzu. Natomiast czy to jakby spowoduje, że nie wiem, cokolwiek się wyjaśni, co się tam wydarzyło, no to już niekoniecznie. Taka sytuacja. Taka polska, klasyczna, można powiedzieć. No cóż, oczywiście zapraszam do komentowania. Na pewno sprawa jest wam znana. I tyle. Jeżeli macie ochotę podzielić się swoim zdaniem czy swoimi hipotezami może, no to bardzo chętnie też poczytam o tym. Tymczasem życzę wam spokojnej nocy i bardzo ciepło was pozdrawiam. Do zobaczenia. Pa.